No tego nie idzie ci to coś.
Już. O!
Ale cię pociągnęło, ale... No ciągnij, ciągnij.
Pociągnę.
Tam może w tył. Dobra.
Czekaj, a może ten zapnę przodkiem.
Aha, ale co ty <laughs> zrobiłeś? Tak mi tu zostawił. No dawaj. Podjeżdżaj.
No już podjeżdżam, tylko bieg wrzucałem.
<laughs> No dawaj.
Patrz, jak ciągnę.
Ale obciążnik na tył by ci się przydał.
No, przydałby się. Obciążniki, kaj, kaj.
No, tak to proszę państwa nie da się wyciągnąć od Ursusa.
No, Ursus case'em nie pójdzie.
Case'em. Bo to jest zbugowane na beczkach. To naprawdę to jest hardcore.
Beczkę? Obciążnik?
Beczka obciążnik, no. No, tak to jest zbugowało się wszystko, yeah.
Najcięższy obciążnik.
Masakra po prostu, jednym zdaniem, masakra.
Trzeba chyba będzie dwa traktory.
No.
W przypadku tylko hajsu nie mam.
No, nie ma hajsu. Coś sprzedamy. Trochę żyta.
No właśnie, są też. Dobrze mieć dwa ciągniki wolne.
No. Bo wcześniej były wszystkie zablokowane.
No.
To nie było tak wesoło. No dawaj. Harataj.
Łoś się rozminąłem z łańcuchem.
No troszkę ci nie poszło.
Dobra, butance jedzie. O, od razu przyczepność chwycił.
Dobra, ja zacznę kręcić też kołami. O.
Ty coś go rusza.
Coś go rusza, no. Coś się dzieje.
Coś się dzieje, ty.
Wiedzcie, że coś się dzieje. A jakbym tym drugim od przodka tak na koło wziął go.
A jakby go od przodka zaczepił?
No właśnie, tak, tylko tak, no weź ten łańcuch.
Ja od przodka go harnę.
No weź od przodu, tak, żebym krzywo
Tak go ścisnąć z tych beczek po prostu.
Tak, Stachu, tak. <laughs> No ale dawaj, Staszek. O. No trochę ci to nie wyszło, chciałeś na skróty, ale się nie udało.
Ło!
Czekaj, jak tu się Tito?
Kurde, miota ten
Jak tu się Tito?
na zero.
No nie mogę. To nie ma Titaka.
No, oho, citnął. Ty citłeś, a ja w Ursusie nie mam taka.
Dobra. Zajeżdżą.
Aha, aha, uwaga, nie trafi.
Czekaj, się muszę ustawić. O.
Pomęcz się trochę. Musisz tak przeciwnie, no. O, o, i tak jedź.
Dobra, i butance idzie.
I w płot. Ale to mniej więcej, także dobrze.
O, jest.
O! O, o, dobre. I ciągnij.
Ciągnę. Łop.
Łop, łop, łop. Ja nie wiem, jakoś może skręcę te koła.
No, ty dawaj teraz do przodka i w lewo, dokładnie.
Do przodka i w lewo. No coś się rusza.
Coś on idzie.
Jest, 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 jest.
Jest. Ale schodzi, ale to wygląda.
Sukces powoli. No, dawaj, jeszcze.
No.
Przód ci poddźwigo. Opuść przód. O!
Nie ma jak.
No nie ma jak. Jakby tu przód.
Ale dobrze, że napęd na 4 jest, to...
Czekaj chwilę. Spróbuję do tyłu wykręcić. No nie da rady, dobra. No dawaj. Ciągnij.
No ciągnie.
Tak to się buguje na tych po prostu beczkach.
Ciągnie mi malina.
Ciągnij, malina, ciągnij.
Kurde, albo wiesz co, teraz za tył znowu spróbować podczepić i też tak od boku.
No właśnie. No właśnie, właśnie. Tak o tym myślałem. No to jest naprawdę hardcore. Szybkę sobie otworzyłem z tyłu, co ty na to?
No, kultura. Ło.
Ups!
I idzie teraz.
Gdzie mam kółka? Do tyłu. Oj, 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 oj. Oj, oj.
Ale... O, go miota.
No miota. No miota. Nie wiem gdzie kręcić.
Ale go dźwigo, dźwigo go.
Nie wiem gdzie kręcić tymi kołami.
Ja też nie wiem.
Kurde, no nie ma jak. Z przodu by się przydało, żebym teraz równocześnie ciągnął jak ty.
No.
O, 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 o.
Chociaż... O, patrz! Patrz go, co go bujo. No, teraz go... Harat. Idzie.
A jakby zmienił opony?
No to, spróbuj.
No nie, no.
No. O!
O, o.
Łapiesz tam coś przyczepność?
Czekaj, o. No tak źle, tak będzie najlepiej. No, ciężko coś tu chycić.
Coś, kurde. Teraz go chyba od przodu znowu piją.
No spróbuj.
Zaczynamy, dawaj.
No, jasne.
Ja nie wiem, czy to dobrze haratam. Haratasz to?
No.
No ja też haratam i... Ursusa nie ruszy.
Ursus. Twardziel. Spróbujmy się dwójkę podczepić.
Nie, nie. Ja inaczej po prostu...
Albo ty tak od boku musisz się ustawić.
Tak jak ty, ja się ustawię po prostu.
No.
No hardcore, hardcore jest wyciągnąć Ursusa z beczek.
<laughs> No, ale tak to jest, no. Bywa tak.
Tak to jest, jak się komuś zachce bawić. <clears throat> Nie powiem komu już.
<clears throat> No bo mieliśmy zwiedzić mapę. I to nie ja go tam utknąłem.
Mhm, tak. No ty nie, ale ja ci pomagałem. I dzięki mnie...
No tak, racja. Uwolniliśmy jeden traktor.
Nawet dwa. Och. No ciągniemy. No ponad masz 300.
O.
No i dupę mi podniosło.
O, patrz, patrz, patrz jak go miota.
Jakby mi dupy nie podnosiło, to ten.
To beczkę ci kupię.
Kup mi beczkę, no. Gdzie ona jest?
Jeszcze nie kupiłem.
Jeszcze nie kupiłeś?
No nie.
O.
Co zrobię, no?
Co ty robisz? No, kupiłeś?
Kupiłem.
Ale jesteś szybki.
Super beczka.
Wycięło cię.
No sorry.
O, dobra. Nie grzmi.
Sorry. Sorry, sorry.
Ty mnie już tyle razy przeprosiłeś w życiu.
Dobra, jazda.
Podjeżdżam, żeby dobrze zapiąć. No. O, jest. Dobra, teraz pójdzie, dawaj.
O!
Harat.
No ciągnę.
Ej.
<laughs> O, ale patrz jak się rusza.
Ej. O.
<laughs> Ale patrz jak go wychali.
No prawie. <laughs> Miota mnie po mapie.
<laughs>
Miota mnie. No ciągnij, ciągnij, ciągnij.
Czyli patrz jak my go na zmianę. Dobra, czekaj, stój, stój, nie ciągnij. Na 3.
3.
Poszło.
<laughs> Na 3, 3.
<laughs>
Ej, ja nie mogę, no. Nie da rady go tak.
Kurde, Ursus.
4x4 włączone mam.
Ja też.
Pole nam obecnie jest. Czekaj, podjedźmy do przodu, do przodu, chodź.
No, do przodu jadę. To podjechałem.
I do tyłu.
Ja już do przodu.
<laughs> Ej, to nie robi nic różnicy.
No bo jakby to nie był sztywny, to by robiło, ale sztywny to...
No
Musisz się zapiąć do mnie, ty.
mówisz?
No, spróbujmy to. Tylko beczkę wypnę. Kurde.
Ej, przodu jadę, kurde, pomyłka. Też hol na łańcuchu, <laughs> tak. Ej, ale weź odjedź gdzieś tą beczką.
No. No już, mam zamiar. No.
Istne jaja.
Przejaja, takich nie było.
No nie było takich jaj.
Kurde, się nie zaczepiłem.
Kurde, nie to nacisłem. O nie to.
Dobra, jestem.
Czekaj.
Jesteś?
Czekaj, bo se odpiąłem to. <laughs> Nie ruszaj się.
<laughs>
Aaaa, tragedia.
No, ten Ursus.
No ach, cóż. Ej, nie, no muszę zajechać, żeśmy byli na wprost, nie?
No.
To będzie dopiero stąd.
Co za Ursus.
Dobra, mniej więcej równo wjadę. O, o! Dziewiątką cię zapnę. Jest, dobra.
Hara.
<laughs> Pozdro. Znowu mnie trochę wymiota.
Ale patrz, Ursus się rusza, buje się.
No buja się, no ale co z tego, że się buje.
No może pójdzie.
<laughs> Może.
No już trochę ściągnął z beczki.
No sunął się, ale...
Teraz tylnie koło go ino blokuje już.
To na tył się przerzucimy, chodź.
Czekaj, to odpinam od niego.
<laughs> No ja nie będę, jedź. Ja nie będę odpinał, bo to bez sensu. No jedź swobodnie.
Czekaj, bo chcę się ustawić.
<laughs>
No nie hamuj.
Jest. <laughs> A cię wycisło.
Dawaj go. Cioramy.
Trzeba kręcić kółkami, kręć kółkami w lewo, w prawo. Kurde, ale mnie miota.
<laughs> Dobry Ursus.
No Ursus jest mosiężny.
Mosiężny. Ty patrz, jak się zsunął mocno już.
Czekaj. No sunął się, jak on wisiał na tych wszystkich beczkach, to my i tak go nie wytargali już.
No.
Wygląda z środka kamerka.
Ja tu patrzę przez tylnią szybkę, jak zawieszenie się gnie całe.
Oj tam. Ty już mam normalnie, nie no.
Czekaj, odczepiamy się od niego.
No odczepiaj się.
I zapniemy się tak prosto.
Aha, wiem.
Znaczy taki jest plan.
Wiem jak, ale laga miałem. Dobrze, że mnie ciągniesz. <laughs> Ja zero gazu. Plan jest ambitny. Już?
Bardzo. Jest tło. Dawaj.
No ja pełna. Całą wieś musimy po prostu tu.
Ja też pełen.
Czy nie ma sensu. Misja się powiodła. <laughs> Tak, jest. Jest. Mój! Kurde, na tabulatorze chciałem przesiąść się. Jest. Odzyskaliśmy Ursusa. Niesamowite.
No, niesamowity Ursus.
Ucieranym traktorem, przyczepą, dwoma łańcuchami.
Wszystkim co się dało.
Niesamowite. Gdzie jedziesz?
No zapinam tą przyczepę.
<laughs> Patrz, siedzę w środku autka. Znaczy nie autka. Zapiąłeś się? Dobra, jedź. Ja jadę bizonem.
Ty, ale wiesz co?
Co?
To weź do traktorów podepnij coś jeszcze potem.
Aha, no i jednym traktorem to będziemy ciągnąć.
No.
No to dobra, tu mam beczkę. Nie.
Ja się... Siewnik, ciekawe czy się da do przodu podpiąć.
Ja mam dwa łańcuchy, to wystarczy, myślę.
Ty, jakbyś dał jeden łańcuch, to ja mogę bizona holować.
I beczkę. Ty. No to masz łańcuch, a bizona się nie da pod...
Musi się dać, wszystko się da.
Nie da się. No to masz ten łańcuch.
Spróbujemy.
Ten z przodku. Tej historii.
Ty na L się dodaje burty.
Aha. Koniec historii.
No.
Pa.
Ty, łańcuch wystrzelił gdzieś.
<laughs> Jezu. Ja, przygoda roku.
Gdzie ten łańcuch zniknął?
Nie wiem, to my poszukamy.
Łańcuch zniknął.